Po iPhone'ach 14 Pro oraz 14 Pro Max przyszedł czas na ten model, czyli iPhone'a 14. Telefon, o którym w ostatnich dniach powiedziano już naprawdę dużo. Rzekłbym nawet, że bardzo dużo jak na to, że nie jest to flagowiec, tylko w zasadzie przedstawiciel budżetowej wersji iPhone'ów 14. Oczywiście budżetowa wersja w wykonaniu Apple nie oznacza, że jest to smartfon tani. Rzekłbym nawet, że jest dosyć drogi, przez co budzi dosyć duże kontrowersje. Natomiast tutaj należy pamiętać o tym, że to nie Apple do końca podniosło ceny tego telefonu, tylko na to miał bardzo duży wpływ kurs dolara, a raczej jego gwałtowny skok w tym roku i dlatego mamy taką cenę, a nie inną. Natomiast wiadomo, że podczas oceniania danego sprzętu, czy brania pod uwagę tego, czy ktoś powinien go kupić, czy raczej nie kupować, trzeba brać pod uwagę ten stosunek jakości do ceny. No i w tym przypadku wiadomo, że on nie będzie przynajmniej na tę chwilę bez większych promocji wyglądał tutaj rewelacyjnie. Natomiast ogólnie, czy to jest zły smartfon? Absolutnie nie. Rzekłbym nawet, że tak mógł i tak nawet powinien wyglądać zeszłoroczny model iPhone'a 13, ze względu na to, że wtedy mielibyśmy smartfon kompletny, smartfon, który już sprzedawał się bardzo dobrze, ale to jeszcze bardziej tak naprawdę mogłoby nakręcić klientów do kupowania tego smartfona, a nie wybierania innych modeli. Ale dlaczego tak właśnie myślę i co tutaj dokładnie mamy ukryte, jeśli chodzi o same parametry, o tym będzie w późniejszej części tego filmu, bo chciałem Was jeszcze na początek gorąco zaprosić do napisania komentarza, co Wy sądzicie na temat tego iPhone'a, czy Wam się podoba, czy Wam się nie podoba i co ewentualnie za tym przemawia. Wybiorę najciekawszy komentarz i przekażę mu właśnie takiego gift carda o wartości 100 zł do App Store, a więcej informacji o tym konkursie będziecie mieć w opisie tego filmu. W tym momencie przechodzimy do meritum.
Linki do nowych iPhone'ów znajdziecie w opisie tego filmu.
Oczywiście mały tutaj disclaimer, to są w zasadzie takie pierwsze wrażenia z użytkowania tego smartfona. Nie chcę jeszcze tutaj ferować ostatecznych wyroków, myślę, że takowe pojawią się w finalnym teście, w finalnej recenzji, ale jednak mam już tutaj kilka przemyśleń odnośnie właśnie tego smartfona i tego, czy ja bym go kupił i ewentualnie komu polecałbym właśnie jego zakup, a może właśnie tak jakbym Wam doradzał, zostanie przy iPhone'ie 13, który jest też bardzo dobrą, sprawdzoną propozycją, tylko propozycją, która też od ostatniego roku trochę zdrożała. Natomiast jeśli chodzi o sam ten smartfon, to jest oczywiście iPhone 14 dostępny w rozmiarze 6.1. Na 6.7 jeszcze musimy chwilę poczekać do października, ale myślę, że te telefony też będę miał u siebie, w związku z tym będę tutaj chciał się pokusić o jakiś film z tamtym modelem i raczej nie będzie tutaj porównania, bo tak jak Wam mówię, w zasadzie różni te dwa modele jedynie wyświetlacz, a raczej jego wielkość plus oczywiście bateria. Bateria, która w tym modelu można powiedzieć jest taka średnia, ze względu na to, że teoretycznie on będzie działał trochę krócej aniżeli iPhone 14 Pro, natomiast i tak przy takim normalnym użytkowaniu, takim średnio intensywnym, ten jeden pełny dzień powinniście spokojnie wykręcić.
Także pod kątem samej baterii pewnie tutaj będzie dosyć klasycznie, dla wielu osób to będzie wystarczające, natomiast znajdzie się też grupka osób, do której ja należę, której na pewno taka bateria by nie wystarczyła, w związku z tym tutaj ewidentnie już nawet pod tym kątem ten telefon dla mnie by nie był. Natomiast jeśli chodzi o sam wyświetlacz i przede wszystkim rozmiar, tutaj mamy dosyć dobry stosunek tego, ile tej treści się mieści, do tego, jak komfortowo możemy się po niej poruszać. Oczywiście ten obszar roboczy jest większy aniżeli w 13 mini, który miał ten ekran taki, że mogliśmy jednym kciukiem dosięgnąć całego ekranu. Tutaj tego się nie da zrobić, ale jest też lepiej aniżeli na przykład w wersji Pro Max, której tak naprawdę używanie kciukiem ogranicza się do połowy objętości. No a tutaj spokojnie możemy to zrobić, no i można też powiedzieć, że spokojnie możemy też korzystać z notcha albo patrzeć przynajmniej na niego, bo on oczywiście nie został usunięty. Powiem Wam szczerze, że mnie jakoś personalnie to bardzo nie razi, w sensie ja nie byłem jakimś wielkim hejterem notcha. Wiadomo, że ta technologia mogła tylko jakby zaistnieć w najnowszych, tych najdroższych iPhone'ach, więc tutaj ze względu na politykę Apple to się po prostu nie mogło zmienić. Natomiast mimo wszystko myślę, że dla większości osób to nie będzie duży problem. Zdecydowanie warte uwagi jest to, że dalej tutaj mamy świetny ekran pod względem jakby samej jakości tych treści. Mamy tutaj OLED, natomiast szkoda mimo wszystko, że Apple nie zastosowało panela 120 Hz, aby to odświeżanie było tutaj bardziej płynne. Wydaje mi się, że przy tej klasie sprzętu, przy takiej cenie zwłaszcza, no jednak powinniśmy mieć tutaj ten lepszy ekran, ale myślę, że tak chłodno kalkulując, Apple to zastosuje gdzieś za dwie generacje, czyli można powiedzieć do iPhone'a 16. Natomiast w zasadzie w przypadku ekranu nic więcej się nie zmieniło i to samo można by powiedzieć o samej wydajności tego telefonu, ze względu na to, że ona też za bardzo nam nie podskoczyła. Przede wszystkim tutaj jest dalej ten sam procesor Apple A15, ale mamy już 6 GB RAMu, w związku z tym to akurat może się przydać przy otwarciu na przykład dużej ilości kart w samej przeglądarce. Natomiast mówiąc Wam szczerze, jak ja tutaj sobie przeglądałem różnego rodzaju treści, to raczej nie ma szans, żeby napotkać jakiekolwiek lagi w samym tym systemie. W związku z tym tutaj nawet się za bardzo nie frustruję tym, że Apple zostawiło ten poprzednioroczny procesor, nie uaktualniało go, bo nawet jeśli uaktualniło go w wersji 14 Pro, to tamtego przeskoku też za bardzo nie czuć. Nie ma po prostu takich aplikacji czy też gier. Może te gry by się szybciej znalazły, gdyby były bardziej zaawansowane graficznie. Natomiast w takim normalnym, codziennym funkcjonowaniu naprawdę to jest nie do odczucia. Natomiast element, który doczekał się zmian, nieznacznych zmian, to jest aparat. No i mogę Wam tutaj mówić, że tak, że te zdjęcia selfie wyglądają trochę lepiej. W porównaniu, które będę chciał przygotować, pewnie to szybciej zobaczycie, no bo nie ma tutaj rewolucji i można mówić o subtelnej zmianie i może tym, że faktycznie ten autofokus, który jest zastosowany do przedniej kamery, Będzie nam lepiej chwytał na przykład naszą twarz podczas robienia zdjęć i te fotki czy filmy będą po prostu wyglądały lepiej, ale ogólnie to są kosmetyczne zmiany. No i tutaj to się wpisuje w strategię tego, że fajnie, gdyby taki na przykład zeszłoroczny iPhone już miał to wszystko zaimplementowane, no bo mówiąc szczerze o tym aparacie czy o innych w zasadzie komponentach w tym iPhone'ie, no nawet tutaj nie ma ewolucji, nie mówiąc już w ogóle o rewolucji. Nawet układ obiektywów w tym roku się nie zmienił. Niemniej same te matryce są też trochę większe, w związku z tym tego światła nam trochę więcej tutaj będzie wpadać, te zdjęcia będą jaśniejsze i mają wychodzić też trochę lepiej w ciemności. Jak widzicie, ja tutaj dla przykładu zrobiłem kilka fotek. Jest dobrze, ale dobrze już było w zasadzie rok temu, w związku z tym tutaj po prostu nie ma jakiegoś przeskoku, ale chcę podkreślić, że te zdjęcia nocne wychodzą tutaj naprawdę nieźle, w związku z tym jeśli byście rozważali na przykład zakup swojego pierwszego iPhone'a, no to widzicie, że tutaj to wygląda po prostu, tak jak już powiedziałem, dosyć dobrze. Także jak widzicie, tutaj w zasadzie zmian konstrukcyjnych, wizualnych za dużo nie ma. Zmieniła się co prawda technologia, której nie zobaczymy, nawet nie będziemy mogli tak naprawdę w Polsce potestować. Chodzi o łączność satelitarną z oddziałami SOS, znaczy z oddziałami ratunkowymi w momencie, w którym nadawalibyśmy sygnał SOS, że coś nam na przykład się stało, ale to będzie dostępne tylko w Kanadzie i Stanach Zjednoczonych. W związku z tym tutaj ciężko mówić o tym, że dla nas, dla Polaków to będzie jakaś rewolucyjna funkcja. No i z drugiej strony wykrywanie wypadków. To jest oczywiście opcja, która już szybciej nam się przyda, ale też taka opcja, której nie chcemy za bardzo potestować, nie chcemy, żeby nam się przydawała, w związku z tym tutaj też ciężko o niej coś więcej powiedzieć. Także odnośnie tego telefonu to by było na tyle. Jak widzicie, ja mam takie słodko-gorzkie odczucia, ze względu na to, że gdybyśmy nie dostali niemal tego samego w zeszłym roku, jeszcze w tańszej cenie, to można by mówić, że to jest naprawdę fajna propozycja, droga, ale fajna propozycja dla osób, które nie wymagają super ekranu i super aparatu, bo te dwie rzeczy w zasadzie najlepiej jakby odzwierciedlają różnicę pomiędzy tym modelem a na przykład iPhone'em 13 Pro czy też 13 Pro Max. Natomiast w tej sytuacji, kiedy mamy jakby z tyłu głowy to, że mieliśmy 13, która w zasadzie nie doczekała się dużego upgrade'u i dalej ją można kupić jeszcze trochę taniej, aniżeli właśnie ten model 14, no to ciężko jednoznacznie tutaj wszystkim powiedzieć tak, idźcie do sklepu i kupujcie na pewno 14, bo może się okazać, że lepiej jest na przykład kupić albo model iPhone'a 13, albo po prostu już dopłacić do tej 14 Pro, która już będzie miała też po prostu lepszy ekran, lepsze wykonanie, czy też właśnie lepszy aparat z systemem trzech obiektywów. No bo tutaj mógłbym w skrajnej sytuacji iść po iPhone'a 13, który jest obok w pokoju, przynieść go do tego filmu i nawet byście nie wiedzieli, że tak naprawdę mam 13, a nie 14 w rękach. Nie zrobiłbym tego, bo teoretycznie pod kątem designu, a raczej pod kątem kolorów moglibyście się zorientować, że minimalnie kolor czerwony się różni w stosunku poprzedniego roku do tego roku, ale ogólnie teoretycznie można by tak nabrać kilka osób, a nawet dużo osób, które nie siedzą tak mocno przecież w technologii. Także reasumując, to jest naprawdę bardzo fajny telefon, tylko szkoda, że tak mało się różni od poprzedniej wersji i ciężko tutaj wyciągać jakieś racjonalne argumenty, żeby przesiadać się z 13 Już nawet nie mówię o tym, ale żeby nakłaniać osoby, żeby dopłacały do tej 14 w stosunku właśnie do modelu 13, jednak lepiej w takiej sytuacji już dopłacić jeszcze więcej i kupić ten model 14 Pro, który jest faktycznie już takim topowym flagowcem, od którego możemy bardzo dużo wymagać, a ta 14 przy tych obecnych cenach to jest taki jednak model nieoczywisty. Gdybyście chcieli kupić ten czy inne, te najnowsze iPhone, to są one dostępne w sklepie MediaExpert, który również był partnerem dzisiejszego filmu, także tam możecie zajrzeć, linki do nich są w opisie tego filmu. No i pamiętajcie o tym, aby dać znać w komentarzach, co wy sądzicie o iPhone'ie 13. Wygra osoba z najciekawszym komentarzem na temat tego telefonu, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!